Leżała w milczeniu, jej ciało zmęczone ciężarem godzin, dusza spragniona Boga. A jednak nie poddała się. Bo święta Teresa wiedziała, że są chwile, gdy wygoda ciała staje się wrogiem duszy. Można by pomyśleć, że to bez znaczenia, że modlitwa leżąca czy klęcząca to zawsze modlitwa, a jednak przed Bogiem. Ale tak nie jest, bo ciało mówi, ciało głosi i czasami ciało przeszkadza. Święta Teresa ze łzami w oczach mówiła, że dusza, która kładzie się do modlitwy, często oddaje się bardziej snu niż łasce. A wróg o tym wie. Wykorzystuje nasze przyzwyczajenia, naszą duchową ospałość, nasze dobre intencje zmieszane z lenistwem. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się i pomyślałeś, że to, co wydaje się niewinne, może stopniowo niszczyć twoją intymność z Bogiem? Napisała, modlitwa to wojna. Nie idzie się na wojnę leżąc. Wiem, że to ostre słowa, ale to nie moje, to jej. I nie były one wypowiedziane, by oskarżać, ale by przebudzić. Bo nadchodzi czas, kiedy modlitwa musi być krzykiem, musi być wysiłkiem, musi być poświęceniem. A kiedy kładziesz się myśląc, że się modlisz, ale zasypiasz pięć minut później, tracisz coś więcej niż czas, tracisz spotkanie. Święta Teresa wiedziała, że największym sekretem modlitwy jest wewnętrzne usposobienie, owszem, ale wiedziała też, że ciało może być sprzymierzeńcem lub wrogiem. Wstawała w chłodne, wczesne poranki, z bólem ciała i ciężkim sercem, a mimo to klękała, ponieważ chciała pokazać niebu, że jej miłość do Boga nie jest z wygody. Jest z wyboru. Czy myślisz, że Bóg wymaga doskonałości? Nie. Wymaga prawdy. A prawda jest taka, że modlitwa należąco jest łatwa, ale być może zbyt łatwa dla tych, którzy chcą dotknąć nieba. Trudno jej słuchać, ale jest konieczna, bo to, co święta Teresa powiedziała w tym cichym klasztorze, wciąż rozbrzmiewa echem dla mnie i dla ciebie. Jeśli chcesz znaleźć umiłowanego, wstań. Czujesz to teraz w sobie. Ten niepokój, to wołanie. Nie ignoruj tego, bo może to ostatni raz, kiedy Bóg próbuje cię obudzić. Prawdziwa modlitwa zaczyna się tam, gdzie kończy się pocieszenie. I może, tylko może, dziś jest dzień, w którym to zmienisz. Zanim będzie za późno. Nie powiedziała tego z pychy ani po to, by osądzać. Święta Teresa nie była jedną z tych surowych dusz, które zadowalają się wytykaniem błędów innych. Mówiła, bo sama tam była. Bo sama, w młodości, próbowała modlić się leżąc, próbowała szukać Boga z rozluźnionym ciałem, rozproszonym sercem, a myślami błądzącymi między niebem a wyczerpaniem. I poniosła porażkę.
Ileż nocy zasypiała z różańcem w palcach, wciąż szepcząc imię Jezus na ustach, i budziła się, nie wiedząc, czy skończyła modlitwę. To było ludzkie, to było szczere, ale zrozumiała, że to nie wystarczy. Bo jeśli chodzi o miłość boską, szczerość musi iść w parze z wysiłkiem. Zaczęła walczyć, uklęknąć, nawet gdy drżały jej nogi, usiąść w zimnej celi, gdy jej ciało wołało o odpoczynek. I wtedy, właśnie wtedy, zaczęła widzieć. Widzieć to, czego nie widzą naturalne oczy. Słyszeć słowa, które nigdy nie padłyby z ludzkich ustęp. Czuć obecność, której nie zapewniłoby żadne wygodne łóżko. Wtedy właśnie pozbyła się komfortu i przyodziała się w łaskę. Bo Bóg nie może się oprzeć duszy, która wybiera miłość, nawet gdy jest to trudne. Czy zauważyłeś kiedyś, jak wszystko w naszym życiu jest zaprojektowane dla wygody? Fotele, poduszki, najnowocześniejsze materace, miękkie ubrania, przyjemne oświetlenie. I to kształtuje duszę. Ukołysze ducha do snu. Przekonuje nas, krok po kroku, że zasługujemy na wieczny odpoczynek. Nawet przed Bogiem. Ale Teresa powiedziała, dopóki trwa walka, jest modlitwa. Odpoczynek nadejdzie w niebie. I być może dlatego wielu ludzi dzisiaj czuje, że ich modlitwy nie sięgają poza sufit. Ponieważ modlą się leżąc w ciele i leżąc w duszy. Ponieważ chcą dotknąć tego, co święte, nie ruszając się z miejsca. Ale miłość wymaga ruchu. Miłość wymaga wyboru. Miłość wymaga wyrzeczenia. Teresa o tym wiedziała. I dlatego powiedziała, że ciało jest pierwszym ołtarzem. A jeśli ołtarz runie, jak może spaść ogień? Czy czujesz to teraz? Tę potrzebę, by wstać. Nie tylko fizycznie, ale wewnętrznie. Tę pilną potrzebę, by uwolnić się od duchowego lenistwa i szukać Boga całym sercem. Bo On czeka. I może, tylko może, czeka, aż zmienisz swoje położenie. Bo czasami, aby wylać łaskę, wystarczy, że wstaniesz. Kiedyś napisała, niemal w tajemnicy, Bóg nie mówi na głos do tych, którzy spoczywają w sobie. I choć może się to wydawać łagodnym sformułowaniem, to jak grom z jasnego nieba. Wielu bowiem narzeka, że Bóg milczy, że nic już nie czują, że ich wiara ostygła. Ale prawda, choć gorzka, jest taka, że wielu z nas ucisza Boga swoim ciągłym zmęczeniem, łatwym poddaniem się pocieszeniu. Modlitwa w pozycji leżącej to nie tylko pozycja, to stan duszy. Stan, który mówi, pragnę Boga, ale bez wysiłku. Chcę słuchać, ale nie opuszczając swojego miejsca.
A to nie idzie w parze z miłością. Święta Teresa dobrze znała tę przepaść między pragnieniem a poszukiwaniem. Bo pragnienie Boga jest czymś, czego pragnie każdy. Ale poszukiwanie wymaga ruchu. I nie pisała dla osób doskonale religijnych, dla dusz już oczyszczonych, pisała dla słabych, dla tych, którzy upadają, dla tych, którzy modlą się i zasypiają pośród modlitwy Ojcze Nasz. Ale ona powiedziała, jeśli upadniesz, wstań, ale nie przyzwyczajaj się do modlitwy na ziemi. Modlitwa to nie odpoczynek, to spotkanie. I wiedziała, że wróg duszy nie musi nas prowadzić do grzechu, by oddalić nas od Boga. Wystarczy, żebyśmy leżeli, letni, senni, roztargnieni. Wystarczy, że przekonamy się, że modlitwa to po prostu zamykanie oczu i szeptanie słów, podczas gdy w rzeczywistości modlitwa to rozpalanie serca. Ile łask mogłeś przegapić, nie wstając? Ile niebiańskich pocieszeń było przygotowanych na ten wczesny poranek, ale nie nadeszły, bo wybrałeś poduszkę zamiast ołtarza. To bolesne pytania, wiem, ale może właśnie tego potrzebujemy, zostać zranionym światłem, abyśmy mogli się raz na zawsze przebudzić. Są chwile, kiedy Bóg nie chce, żebyś nic nie mówił. Chce tylko, żebyś wstał, uklęknął, nawet jeśli nie masz na to ochoty. Stanął przed niewidzialnym. Bo ten prosty gest, wstanie, gdy wszystko w tobie pragnie odpoczynku, jest modlitwą silniejszą niż tysiąc słów. I Teresa o tym wiedziała. Dlatego mówiła, że modlitwy, które są najczęściej słyszane, to te, które zaczynają się od poświęcenia. Niebo nie wymaga idealnej postawy, ale prawdziwych reakcji. A jeśli słyszysz dziś to przesłanie, to nie przypadek. Być może sam Chrystus cię wzywa. I nie tylko do modlitwy, ale do zmiany sposobu szukania. Bo ten, kto powstaje z miłości, znajdzie umiłowanego. Nawet w najciemniejszych świtach, nawet w najgłębszej ciszy. Widziała świat duchowy oczami duszy. Święta Teresa kroczyła między widzialnym a niewidzialnym, jak ktoś, kto zna drogę. I tak, kiedy mówiła o modlitwie, nie była to teoria, to był żywy ogień. To była prawdziwa walka. Mówiła, że diabeł boi się tych, którzy modlą się na kolanach. Bo kolano mówi, ciało zgięte przed Bogiem upokarza niewidzialną pychę wroga. Ciało podniesione ofiarą zrywa łańcuchy, których nawet nie widzimy. I dlatego stara się nas utrzymać w stanie uśpienia. Nie tylko w ciele, ale i w duchu. Dusza leżąca nie reaguje. Dusza leżąca nie rozeznaje. Dusza leżąca śpi. Śpi, kiedy powinna być obudzona. A czuwać, oto powołanie tych, którzy kochają. Ile razy czułeś tę dziwną senność dokładnie w chwili modlitwy?
Zmęczenie, którego nie było minutę wcześniej. Nagłe uczucie ciężkości powiek. Zniechęcenie, które zdaje się nadchodzić znikąd. To nie tylko fizyczne, to duchowe. A Teresa powiedziała to tak jasno. Istnieje sen, który nie jest tylko biologiczny, jest strategiczny. Wróg wie, co może się stać, jeśli wytrwasz. Boi się tego, co się stanie, jeśli wstaniesz. Dlatego szepcze, możesz modlić się leżąc. Bóg rozumie. I to prawda. Bóg rozumie. Ale też czeka. Czeka na gest, który dowodzi, że kochasz go bardziej niż swoje zmęczenie. Ona sama powiedziała, Bóg nie odrzuca słabych, lecz raduje się z tych, którzy walczą. To właśnie ten cichy, ukryty, anonimowy wysiłek porusza niebo. Wstawanie na mrozie, klęczenie w bólu, siadanie do modlitwy, gdy ciało woła o sen. To te drobne wybory otwierają okna wieczności. Teresa wiedziała to, ponieważ sama tego doświadczyła. I być może dlatego mówiła z takim przekonaniem. Ponieważ sama tego doświadczyła. Nie chodzi o to, by stać się sztywnym, surowym, fanatycznym. Nie. Chodzi o kochanie. Kochanie ciałem, czasem gestami. Kochanie jako ktoś, kto rozumie, że Bóg to coś więcej niż piękna idea. On jest osobą, która czeka, która pragnie, która obserwuje i która pozwala się spotkać tym, którzy powstają. Bo kiedy ciało powstaje do modlitwy, dusza również się w niej unosi. A to powstanie zmienia wszystko. Może spędziłeś życie modląc się leżąc. Może nigdy wcześniej o tym nie myślałeś. Ale teraz, teraz, kiedy usłyszałeś to wezwanie, nie możesz już dłużej mówić, że nie wiedziałeś. Nadeszła odpowiedzialność, a wraz z nią wybór, trwać jak dotychczas, czy powstać, bo ukochany jest u drzwi. A puka, ale otwiera tylko tym, którzy powstają. Święta Teresa powiedziała, że prawdziwą miłość mierzy się wytrwałością, a nie uczuciem. Bo są dni, kiedy modlitwa jest jak oddychanie. I są inne, kiedy modlitwa jest jak przemierzanie suchej pustyni z krwią na kolanach. W takie dni pokusa, by modlić się leżąc, jest niemal nieodparta. Ale to właśnie w te dni, właśnie w te, droga duszy zostaje przesądzona. Bo Bóg nie szuka najbardziej utalentowanych w modlitwie, szuka tych, którzy pozostają. Tych, którzy, nawet niechętnie, wstają. Tych, którzy, nawet płacząc, klękają. Tych, którzy, nawet zranieni, wracają do swojej kryjówki i mówią: Panie, wciąż tu jestem.
Pisała, że są modlitwy, które rozświetlają niebo jak gwiazdy. Ale te gwiazdy nie rodzą się z pięknych słów. Rodzą się z cichej ofiary. Z ciała, które ugina się, gdy wszystko w nim pragnie się położyć. Ze spojrzenia, które wznosi się nawet w ciemności. Ze zmęczonego westchnienia, które, nawet bez sił, uparcie mówi: Kocham Cię, mój Boże. Modlitwa, jak mówiła Teresa, jest jak ogień, potrzebuje drewna, powietrza, ale przede wszystkim kogoś, kto chce się spalić. Kogoś, kto chce choć trochę umrzeć dla siebie, by płomień płonął dalej. A kiedy modlisz się leżąc, być może nieświadomie, gasisz ten płomień. Nie dlatego, że Bóg cię odrzuca, ale dlatego, że zapominasz o wysiłku. Tracisz poczucie czci. Zamieniasz modlitwę w rutynowy szept, niemal mechaniczny, niemal nieobecny. Teresa powiedziała, że ten rodzaj modlitwy, choć nie bezużyteczny, jest płytki. A ci, którzy pozostają na powierzchni, nigdy nie zagłębiają się w tajemnicę Boga. Czy to czujesz? Tęsknotę, by się zanurzyć. To pragnienie czegoś głębszego, prawdziwszego, bardziej żywego. Być może to pragnienie jest dowodem na to, że Bóg wciąż cię wzywa. Wciąż na ciebie czeka. I być może mówi dziś stanowczym, słodkim głosem: wstań, chcę do ciebie przemówić. Bo On nie mówi w pośpiechu. Mówi z obecnością. A obecność wymaga postawy. Wyobraź sobie, że Mojżesz przed płonącym krzewem postanowiłby usiąść wygodnie, skrzyżować ramiona i powiedzieć: mów, Panie, odpoczywam. Czy usłyszałby to samo? Czy zobaczyłby ten sam ogień? A może ogień pojawił się tylko dlatego, że podszedł z szacunkiem? Ponieważ zdjął buty. Ponieważ stanął w zachwycie. Teresa wiedziała, że są pozycje, które otwierają niebiosa. I są postawy, które je zamykają. Nie z powodu Boga, ale z powodu serca. Ponieważ serce, które się unosi, przemienia modlitwę w ołtarz. I to na ołtarzu dokonuje się cud.